Cześć, to Puli
Marta, hejo!
i dzisiaj chcemy was oprowadzić trochę po świątecznej Bydgoszczy.
To kotki z kotkami.
Co?
Czy bloła? Nie ma sercułka.
Master czułka.
It's going down, down. Wow. Biegniemy. Przecież.
Jezus, spadam. No, teraz jesteśmy właśnie na moście Zakochanych.
Ja na kiepku.
Teczki. Tak, pada deszcz.
Nic nie widać, nie.
Ale się poświęciłam i robię vloga.
No. Ej, jak mi się rozmarzy makijaż. Ej, rozmazany.
Będzie dobrze. Zaraz mi czapka spadnie.
Halo.
Mamy wodę.
Boże, zmazany.
Nie jest dobrze. Pełno wody, a tam świąteczne tam świąteczne. Idziemy! Tylko. Ej, nie masz chleba. Nie ma chleba. To idziemy sobie zobaczyć do tego dzwona. Tak, ale jakoś normalnie. Pełno tych chmurek. I łabędzi.
Ej, pamiętasz tutaj?
Pełno świątecznych.
Coś.
Cicho, tu w lato jest za super. Dzieci się kąpią. My sobie teraz chodzimy po tym. Tam płynie takie super woda, tak, super woda. I nie skocz, ja się boję. Jestem na obcasach. Jezu, wpadam, no. A tam mamy operę nową. Opera nowa. No i idziemy do dzwona. Jesteś głupia. Nie, dobra. Idziemy sobie do dzwona. Mamy taki dzwon. Mamy piękny niebieski dzwon. Fajny dzwon.
Ale jest mi taśne.
Dzwon! Tak, jesteśmy koło dzwona. Taki, myślałam na początku, że to jest choinka, jak byliśmy tam, gdzieś tam. No, ale jednak to jest dzwon.
Puli, chodź do zdjęcia.
Idziemy sobie Wyspą Młyńską. I uważam, że Bydgoszcz jest piękna.
Nie, nie jest piękna.
Jest piękna.
Nie, wolę Warszawę. Peace.
No, <laughs> Warszawa też jest ładna. No, ale jeśli...
Jest, albo Kraków.
Nie wiem.
Nie, Kraków też jest ładny.
No.
Bydgoszcz jest taka se.
Taka seria to ci udowodnię, że jest zajebista.
Mhm.
Dobra, coś trochę, boję się.
Albo Wielka Brytania, London.
Tam mamy ten dzwon gdzieś tam.
You know what?
Tam gdzieś jest dzwon.
Tam jest kościół.
Ale chodzi, że biją dzwony, a tam jest ten dzwon malutki. Biją w tle.
Okej, idziemy tam.
O, tutaj też jest woda. O Jezu.
Woda. Była.
Tam była zawsze woda. Tu się zawsze
Ale zniszczyli swoje marzenia i miejmy nadzieję, że usuną, bo wiedzieli, że tam jest woda.
Tak. No nie, to nie jest. W lato. A. Dzwony, super. Jesteśmy właśnie na starym rynku. Teraz naprawdę pomysł ślicznie. Bo jest naprawdę ślicznie.
A,
Pięknie. Nie zrobię w zwolnionym tempie.
A to spadnie?
Nie spadnie. Znaczy może coś spadnie, no ale... Dobra, idziemy do herbaciarni, bo...
Do
No, byliśmy w... Jak to się nazywa?
Proszę.
W tym.
Bardzo dobry, polecam.
A jeśli ja polecam, jeśli ktoś lubi słodkie rzeczy. Tak.
Bo to jest za słodkie.
Dobra, idziemy do Biedronki. Dobra, my idziemy już do domku, zjemy chipsy i lecimy do domu. A tu mamy takie aniołki. A tam co to jest? Zaraz zobaczymy, co to jest.
No, to pukana, patrz.
Tak, dzisiejszy dzień uważam za udany. Wieje strasznie. No, teraz zjemy chipsy. Ogólnie Biedronka jest tak nowoczesna w jednym miejscu. Normalnie trzeba było schodami takimi ruchomymi wjeżdżać. Normalnie mega, nie? Dzisiejszy dzień, no... Plus. A więc, no, łapkujcie, subskrybujcie i no, do zobaczenia, pa pa.